Dziś nauczymy się liczyć po francusku. Leon, jesteś gotowy? Hey, salut à tous, c'est Anne-Sophie, bienvenue dans ce cours de français du projet Caméléon. Witam Was wszystkich serdecznie w projekcie Kameleon. Dowiesz się w tym filmiku, jak liczyć co najmniej do 100, albo i więcej. Przy okazji nauczymy się mnóstwo nowych słówek związanych z urodzinami. Prêt? Gotowi? Alors c'est parti!
On adore les anniversaires. W tym roku projekt Kameleon świętuje swoje drugie urodziny, ponieważ jest to drugi raz, kiedy robimy ten wspaniały projekt. I oczywiście mamy wspaniałych prezentów dla Was do rozdania podczas live'ów, także oglądajcie te live'y, bo na bieżąco informujemy o tym, co trzeba robić, żeby wygrać ciekawe i fajne nagrody od nas, od naszej fundacji, ale też od naszych partnerów, także śledźcie to, co robimy podczas naszych live'ów na Facebooku i do zobaczenia. Zaczynamy teraz fiszki. Joyeux anniversaire! Tu as quel âge? J'ai 5 ans. Gâteau. Faire la fête. 6 bougies d'anniversaire. Combien ça coûte? Ça coûte 1 euro. Combien je dois? Cela vous fait 20 euros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50, 60. I zazwyczaj do 60 uczymy się liczyć z małymi dziećmi, ze względu na to, że do 60 nam się jakby te cyfry najbardziej przydadzą, ponieważ dzięki nim jesteśmy w stanie podać czas, godzinę. A w godzinie jest 60 minut, dlatego zawsze się zatrzymamy do 60 i lecimy dalej, potem dopiero ze względu na to, że te inne liczby zawsze sprawiają kłopot, ze względu na to, że ludzie za bardzo się tym <laughs> przejmują, ale spokojnie będziemy też teraz omawiać. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. A teraz kilka przykładowych cyfr, jak je prawidłowo czytać. 100 będzie 100, 200, 200, 300, 300. Tak, czyli te cyfry nie zmienia się, po prostu mówimy 3, 100, 2, 100. 134, 134, 277, 277, 954, 954, 478, 478, 999, 999, 114, 114.
A teraz czas na większe liczby, czyli 1000 i tysięcy i inne fajne cyfry. A tutaj się to przyda przede wszystkim, jak chcecie podać datę. A fajnie, że przez ponad <laughs> 365 dni cyfra tysięczna się nie zmienia. Czyli w tym roku mamy 2020, a jest to akurat bardzo proste. A jak był 1997 na przykład, to już trochę trudniej. A także spoko luz, a uczymy się razem, więc tak. A 1000 po francusku jest mille, 2000 będzie 2000, tak? Czyli 2000, 2000. To jak będzie 3000, tak samo jak 300, czyli 3000. A jak będzie 1110, 1110. 6789, 6789. Uwaga, teraz dziewiątki to są moje ulubione. Dziewiątki i czterdziestki, przepraszam. To zawsze sprawia kłopot. Sprawdźcie się. Możecie zawsze zatrzymać te nagranie, żeby spróbować samodzielnie. 9744, 9744, 7898 będzie 7898.
Ce film a été un petit peu long, ten filmik był trochę długi. J'espère que vous êtes encore avec nous. Mam nadzieję, że dotarliście do końca z nami. W kolejnym filmiku będziemy mówić o kolorach. Alors restez avec nous. On vous embrasse très très fort. Salut les amis. Ciao ciao.